Hejka, tu Milenka, fajnie, że jesteście. Zapraszam na kolejny filmik. Tu zaczynamy.
Hejka, to Milenka. Hejka.
W tym odcinku pakuję się na wyjazd do Włoch i do Austrii. Dobra, to teraz wam pokażę, co pakuję. Tutaj spakowałam takie gumeczki, spineczki.
To moje.
Chociaż to bardziej dla Cysi, bo ja sobie obcięłam włosy.
I jeszcze kapelusz na Stitcha.
Jeszcze kapelusz od... Czekajcie. Jeszcze czapka ze Stitcha, o taka. Od Cysi wieloryb.
Będziemy pływać wielorybem.
Tutaj Cysia ma takie zwierzaczki różne, takie duperelki. Takie słonie, krokodyle, misie, żyrafy, dinozaury i wiele, wiele innych. Ona się lubi bawić takimi rzeczami. Poczekajcie, muszę to zamknąć do porządku. I nie umiem. Dobra, już zamknęłam, teraz to wkładam. I tutaj mamy taką piłkę dmuchaną, tutaj koło dla Marcysi, bo mnie obcierało. I tutaj mamy szczoteczki, pastyk i kubeczek, żeby mieć czyste ząbki. I zobaczcie, bierzemy też taką piłkę, którą Cysia się oczywiście teraz bawi. I mamy dwa plecaczki takie, żeby się pakować. Jeszcze nie wiem, co do nich spakujemy, ale wiem, że wezmę mojego misiaczka. Zrobiłam mu nowe wzory wakacyjne. I zrobiłam tu serduszko. Jak się tego do zimnej wody, to to wszystko zejdzie, ale będzie długo się suszył. Mamy tu taki burdel, burdel i bum bum, bo Cysia jeszcze tu szuka sobie misia do spanka. Może sobie weźmie krokodyla. Ej, Celine Dion! Bierzesz tego krokodyla?
Tak!
<laughs> Cysia też zdąży zmienić zdanie. A wiecie, co to jest?
Siów!
Tak, do pływania żółw. Jest mega giga i kwiatkowy. I roślinkowy. Będzie pływał na nim miś. Tak? No tak? Tak! <laughs> Się nie mogę doczekać tego wyjazdu w nocy. A zobaczcie, jaką namalowałam Kuromi Hello Kitty.
Tu pisze Kuromi i Hello Kitty.
Kitty.
To jest, która z was najlepsza? Dla mnie Kuromi. Napiszcie w społeczności, która wam się bardziej podoba, bo mi Kuromi. Zdecydowanie. Wiecie, co jest najgorsze? Muszę się pożegnać swoją Lusią dzisiaj. Tak? Jedziesz do cioci Asi? Tak? Tak. <laughs> Ale nie możemy jej zabrać ze sobą na 10 dni. Musimy ją dać do cioci Asi.
Ja też.
Lunuś, rozchmurz się.
Luna jest bardzo smutna.
Cioci jej będzie dobrze.
To ci będzie dobrze. Damy ludziom zabawki.
Ona mi tu też daje łapkę. Takie ma tu zabawki. O, zobaczcie, już się bawi. A tu są jej ulubione przysmaczki. Dobra, już otwarłam. Czuję zapach. Luluś, Luluś. Czekajcie, tego nie. To. Znaczy, tego też nie lubi. Nie, to. Proszę, Lunuś.
Teraz moja kolej.
Czekaj, niech połknie. Ona już tu sobie je. Chyba nie jest głodna.
Luna.
Może później zje. Zobaczcie, właśnie wróciłam z paczkomatu i zobaczcie, bo przyszły mi nowe karteczki do segregatora, bo ja teraz zbieram.
Cześć!
Pokazać wam moją nową kolekcję atomówki i My Little Pony i jakieś tam lalki. Tu jest taka fajna Fluttershy w jednej serii. Tu Pinkie Pie druga. To jest taka seria. I tu też Rainbow Dash seria do tego. I tu też seria do tego. Rainbow Dash, Pinkie Pie i <laughs> Rarity. A tutaj mamy Applejack, Twilight i Fluttershy. Też do serii. Tutaj też do serii, ale tu jest Twilight, tak jak tutaj. <laughs> Tu Applejack w takim samym wzorku jak tutaj. I tu Rarity. Jest Fluttershy jeszcze do tej serii. I tu są atomówki. Atomówkowa tu seria, to tu seria, i tu lala. I tu też jakaś lala. Takie dwie do serii. Tu znowu atomówki. Znowu atomówka i zielona atomówka, pomarańczowa, ble, ble, ble. Pomyliło mi się coś. I tyle. Ja teraz zbieram równie karteczki do segregatora z bajek. Ale mam coś jeszcze dla was, to kupiłam sobie w Biedronce. Tutaj mam pszczółkę Maję. <laughs> Taką fajną pszczółkę. I mam jeszcze 3 saszetki.
Z takiej firmy tu piszę zabawki z EP, wielka frajda. To są saszetki z gnieciówki, zbierz je wszystkie. Tutaj mamy pszczółkę Maję taką. Nie, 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 jaki słodziak, nietoperek. Jaki słodziak malutki.
Pokaż, pokaż. Nie.
Nie, Tysia się już jara. <laughs> Ej, ja teraz mam same latające rzeczy. Jak dopiero otworzyłam pierwszą saszetkę. Ej, nie. Nie, zrobiła mi się mała dziurka. Jakiś fioletowy! Jednorożec! Jednonożec.
Nie, no, no, no.
Różowy! I ostatnia!
O, ostatnie.
Kto to, kto to, kto to? Zobacz, jaki słodki stworek.
O, jaki miły. Uroczy.
Ej, mi się chyba najbardziej podoba ten. <laughs> I pszczółka Maja. To są te dwa moje, a to są te dwa twoje, ok? To są te moje, a to są te twoje, ok?
Okej.
Nie, ja to muszę zabrać do przedszkola, na urodziny do Ali O. Zobaczymy, jakie są w ulotce do zdobycia. Zobacz, jakich jest dużo do zdobycia. Chyba zacznę zbierać, bo się zakocham w nich. Te figurki jadą z nami na wakacje. Jak chcecie je zbierać, to kupcie je w Biedronce. To widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!
Pa, pa!
Zostawcie dużo łapek w górę, zasubskrybujcie mój kanał, naciśnijcie na dzwoneczkę i pa, pa!
Pa!
Widzimy się w następnym odcinku.